I've been waiting.
Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Wuthering Waves, serii o tym samym tytule i dzisiaj będzie troszeczkę zamieszania ze względu na to, że dopadło mnie jakieś uczulenie czy coś, jestem totalnie rozsypany, a zaraz wychodzę, więc oba nagrania dzisiaj są strasznie poszkodowane. Oba nagrania, wszystkie nagrania. Dobra, się skończymy może gdzieś tutaj na dół. Ustawię się, że nie bijcie mnie, ja chcę nagrywać. Nie. Dobra, kombinują, niech sobie tam kombinują. O, poszli. Dobra, pamiętajcie pić burzę, dajcie łapkę, jeżeli macie jakiś komentarz do dorzucenia, to poproszę o niego bardzo. A ja bym przypomniał tylko, że Animegrajdoł będzie jutro o godzinie 17, więc prawdopodobnie albo Genshin, albo WuWa, ale wydaje mi się, że WuWa będzie sobie w tle leciała przez większość czasu i tak będę pokazywał screenshoty z animców, o których gadamy. I będziemy co? Rozbebeszali na części pierwsze seriale animowane z tej części sezonu, druga połowa tej części sezonu, więc jak najbardziej na tak, jeżeli ktoś chce, to zapraszam bardzo mocno i serdecznie. Będzie ze mną fantastyczna ekipa, będziemy się wygłupiali, śmiali, gadali różne bzdury na temat naszych gustów. Wiecie, o gustach się nie dyskutuje, więc będziemy cały wieczór dyskutowali o gustach. A my przeskakujemy do drugiej rzeczy nielikowej i ostatniej nielikowej na dzisiaj, czyli mamy Hunter's Growl, czyli te bronie, o których gadałem, że wyglądają jak Art Deco i są do pokazania co, gdzie i jak zostały przez twórców wrzucone. Czy my mamy więcej informacji na ich temat? Może sobie wbijmy na artykuł od twórców, zawsze coś więcej. Jest i oczywiście źle się przewija, ale to jest standardzik. Hunter's Growl, nie Goal, Growl, Post Lament Anthropocene Weapons, czyli nowe bronie, które będą z Battle Passa do przytulenia. Dla zainteresowanych tych, którzy łapali wszystkie te Battle Passowe bajery, to jest nowy set, nowy zestaw. Pierwszym jest Feather's Edge, to jest miecz jednoręczny oczywiście, on jest, się wyciąga, znaczy się jest animacja tego i tego, jakby ktokolwiek potrzebował. Z opisem, co jest tutaj grane, jeżeli chodzi o statystyki, to na levelu 9 Syntonization rank pierwszy, atak 412, crit rate 20,2%, no i skill specjalny nazywa się Oath of Tide Hunters. Oath to jest przysięga łowców tych pływów, Dark Tide'a o tym mówimy. Jeżeli chodzi o Syntonization, to tam od 1 do 5 jest zaznaczone, więc mamy kolejność. Odpalanie Resonance Liberation zwiększa atak o 7,2, 11,1, 15,1, 19% bądź 23 na piątym Syntonization i daje nam 10,8, 16, 7, 22, 6, 28, 6 bądź 34,5% na piątym Syntonization Resonance Liberation Damage na 15 sekund. Więc wiemy już, co ta broń będzie robiła. Muszę jeszcze zapytać ludzi, którzy siedzą totalnie w temacie, żeby mi powiedzieć, czy to jest dobre i dla kogo z moich postaci jest to dobre. Zaraz za tym mamy Broadblade, Aurate Zenith, tutaj z nawiązaniami do postaci, które mogłyby z tego faktycznie skorzystać. Wygląda fantastycznie, wizualnie podoba mi się bardzo i sytuacja jest podobna. Atak 412, crit damage 40,5%, a jeżeli chodzi o Oath of Tide Hunters, to mamy odpalenie Resonance Liberation, zwiększa atak o 7,2% Do tam 23% i daje nam 10,8% do 34,5% Heavy Attack Damage bonus, więc tak jak mieliśmy na leakach, to się plus minus zgadza. Przeskoczmy może do pistoletu, który wygląda fantastycznie, ta rączka z tymi, no po prostu zamieńcie pomarańczowy na zielony, ja tam widzę wielkiego Gatsby'ego, ale to może ja. Solar Flame pistolet wygląda, jak nie lubię broni palnej, to ten wizualnie jest czad. I co my tutaj mamy? Atak 412, crit rate 20,2%. Oath of the Tide Hunters ma, zadając basic attack albo heavy attack obrażenia, zwiększamy atak o 2,2% do 7,2% i dajemy 2,2% do 7,2% heavy attack damage bonus na 7 sekund. Stakuje się to do 4 razy. Ten efekt może być striggerowany co sekundę. I tu mi się wydaje, że jest inaczej niż było na leakach, ale może nie mam zakodowane poprawnie. To jest ta rzecz, której grafiki brakowało. Nie mieliśmy gauntletów, nie widzieliśmy, jak gauntlety wyglądają, które mają atak 412, a crit damage 40,5%, a Oath of Tide Hunters, zarzucając Resonance Liberation, zwiększamy atak o 7,2% do 23% przy maksymalnym rozwinięciu i dajemy sobie 10,8% do 34,5% Resonance Liberation Damage bonus na 15 sekund, co zostawia nam bodajże ostatni, tak, Rectifier był i to wygląda jak skrzydełko. Ja poproszę ten wygląd, ten bajer, tylko z troszkę większą ilością piór, nazwijmy to w ten sposób, jako skrzydełka z Septimą i ten Rectifier jest cudny. I tu mamy bazowy atak 412, crit damage 40,5%, a jeżeli chodzi o zdolność specjalną, to mamy odpalenie Resonance Skilla, daje nam zwiększony atak o 9% do 28,8% i również zapewnia nam 9% do 28,8% basic attack obrażeń bonus na 10 sekund. Więc dopiero co o tym gadaliśmy, mam wrażenie, jakby to było parę dni temu i te bronie są przecudne tak z wyglądu. Miecz jednoręczny, pistolet, jak na pistolet mi się podoba, ale miecz jednoręczny i Rectifier, no po prostu. Więc daj znać, co myślisz na ten temat, a ja bym przeskoczył do naszych, uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka, jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe. Niektóre mogą być trefne od samego początku, a inne mogą być poprawne w momencie wycieku, ale zmienić się do chwili wejścia na serwery live. I dzisiaj lecimy za tekstem podesłanym przez Dafa, który ostatnim razem trafił na słuch Ciakkona. Ja w ogóle zazdroszczę i dla mnie jest to fantastyczne, że ktoś jest w stanie ze słuchu rozpoznać. Ja mam problem z rozpoznaniem charakterystycznych głosów aktorów, nie? Byliśmy kiedyś ze znajomym na filmie, to było coś od studia Ghibli, w kinie leciało po prostu po latach jeszcze raz i było takie o, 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 jest, jest ten głos, jest ten głos, a ja takie kurde, czyli to był głos Marka Hamilla, chyba w Nausice za kogoś podkładał i nie rozpoznałem głosu Luke'a Skywalkera w postaci, nie?
It's a testament to my connection to the ground. Again, it
Więc słuch nie jest moim najlepiej rozwiniętym zmysłem, ja mam raczej bardzo słaby słuch, a mam takich znajomych, <laughs> tutaj anegdota time!
Absolutnie nie potrafię śpiewać, co jest związane z tym, że mam średni słuch, nie? Poczucie rytmu i cała reszta nie bardzo, nie bardzo. Jak nie widzę ścieżki dźwiękowej na montażu przed sobą, to mam przerypane. I byłem na ślubie znajomej i zostałem z łapanki wepchnięty tam na oczepinach na jakieś tam głupie gry i zabawy były. Założyli mi takie słuchawki, że nie słyszałem nic i puścili ścieżkę dźwiękową i miałem śpiewać, a ja nie umiem, nie potrafię i nie powinienem, nie? Więc wstyd straszny, bolało mnie to i po prostu, no kompleksy mam na tym punkcie, jak o tym pomyślę, to jest ale to, co ja przeżyłem, to jest pikuś, bo cała reszta miała totalnie przerąbane, bo nie musieli tego słuchać, <laughs> ha, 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 a to jest rodzina muzyków i spora część z nich ma absoluta, więc słyszą wszystko, więc tak im dopierdzieliłem, ale tak im dopierdzieliłem, że było, że nigdy więcej takich rzeczy na żadnym ślubie nie robią, nie? Nie ma opcji, żeby coś takiego było robione. Oni myśleli, że ktoś z nich zostanie wylosowany i będzie mógł śpiewać i będzie się można pośmiać. Nie, przyszedłem i ich skrzywdziłem. Więc tutaj jest moja odwrotność, czyli Daw, który strzela, kto powinien podkładać głos za Galbrenę. Poprzednim razem, jak był trailer, gdzie pojawiła się Ciaccona, to było trafnie z jego strony, więc on teraz obstawia, że Devora Wilde, czyli Laziel z Baldura Trójki i Klee z Ekspedycji. Te głosy. Ja nie wiem, ja nie rozpoznaję, ja nie znaję, ja... <laughs> No więc zobaczymy, jak trafnie będzie i zobaczymy, czy ze słuchu wyrąbał skubaniec, a ja bym przeskoczył do kolejnego spoilera, który mnie interesuje z kolei bardzo mocno i frapuje mnie, więc to oznacza, że Chisa wyląduje dziś na miniaturze. Więc Chisa! Mamy informacje z kilku różnych źródeł, przede wszystkim Chisa, tutaj, jeżeli nie przepadacie za fabularnymi może troszeczkę, to polecałbym przeskoczyć jakby do przodu, ale jej affiliation to jest Star Torched Academy, więc mamy przywiązanie do którejś z frakcji. Niewiele mi to mówi, <laughs> więc dla mnie to nie jest duży spoiler, a przeskakując do tych rzeczy, które nie przeskakujemy, mam nadzieję, tutaj może zrobię osobnego timestampa, żeby nie było. Jest bardzo sus z chińskich for wyciągnięte kilka informacji, więc weźcie to z ogromnym przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, nie? Bo to jest bardzo sus. Jej broń jest podobną sytuacją do tego, co ma Augusta. Ona walczy tymi nożycami, które widać, tą połową nożycem, które trzyma na artach, to jest coś, czym walczy i z czym ma animację, a jej broń trzymana przez nią, tą, po którą będziemy rolowali i to, co na nią założymy, to, co będziemy rozwijali, jest widziana tylko jako bonus na animacjach, jakieś tam cuśki. Na co dzień jakby machając atakami nie będzie widać, co ona trzyma w łapie, bo będzie machała tym swoim specjalnym cuśkiem, więc takie info poszło. Tutaj jest bardzo mały związek wizualny między tym, co jej damy, a tym, co jest na animacji postaci. Tu jest drugie podbicie, że broń rolowana jest nieoczywista, nie tak jak w przypadku Augusty, że ona ma Broadblade i walczy wielkim mieczem, tylko ona tutaj walczy wielkim mieczem połową nożyc, a może mieć jakiegoś Rectifiera albo Te dwie rzeczy ze znakiem zapytania są tutaj podbite, więc ona będzie napierdzielała z nożyc, a będzie latał mini drone Rectifier koło niej, albo gauntlety będzie miała coś tam założone i na niektórych tylko animacjach będzie to widać, a nie cały czas, więc może bardziej jak Iuno niż Augusta w tym wypadku z mojej perspektywy, no ale oczywiście Augusta jest oczywistym skojarzeniem ze względu na wielki trzymany kawał blachy, którym napierdziela. Więc dajcie znać, co tutaj myślicie i jak bardzo wam się to wydaje prawdopodobne, a ja bym przeskoczył do innego wątku z chińskiego forum, które to może być poprawnym zbiorem informacji albo bardzo nie, więc tia. Chisa nie jest starterem nowego teamu, to nie jest postać, która zaczyna coś, co za chwilę wyjdzie i będzie komplementowała damage dealera, który się za moment pojawi, czy coś innego. Ona jest trójką, tą trzecią brakującą postacią do istniejącego teamu, ona będzie komplementowała coś, co już istnieje. Teraz, nawiązując do jeszcze innych informacji, które mieliśmy, pojawiały się teorie, że ona zamknie trio Cartethyia, Ciaccona i brakująca postać na razie jest to Aerorowerek, ale w przyszłości niekoniecznie, albo Jinhsi, Jeji, które to, wiecie, jest od dłuższego czasu, jest to niezamknięty team, zresztą Jeji, która została podkradziona do innego teamu, który również tutaj jest wymieniony, czyli Carlotta i Jeji, więc może zamknąć tą drużynę. Nie wiem, to znaczy, bo tutaj jest kwestia tego, jaki to jest żywioł i jak bardzo żywioł przy okazji Chisy ma znaczenie, bo to może być tylko, że ona ma Havoc, ale w ogóle z tego Havocu nie korzysta, bo znaczy w ogóle jak w ogóle nie ma to większego znaczenia, bo jest synergia z mechaniką jej rozgrywki, dlatego pasuje do Carlotty i do Jeji albo do Jinhsi i Jeji, więc mielibyśmy tutaj i Spectro, i Glacio, i w wypadku Chisy może to być Aero, może być Havoc, czy cokolwiek jej tam dadzą. Więc jest informacja, że ona zamyka coś, co w grze już jest, tworząc ze starszego teamu potwora. Zobaczymy. Kolejna informacja, która z nią jest związana, dotyczy tego, na jakiej zasadzie ona tą trójką miałaby być, więc jaką rolę w drużynie miałaby spełniać. I tu jest zaznaczone, że to jest trochę odwrócona Danjin. Nie wiem, co by to miało znaczyć, ale Danjin swój power buduje na traceniu życia, więc odwrócona Danjin, co jak inne postacie w teamie tracą życie, to na coś dostaje, czy jak ona zyskuje życie, to coś robi? Nie wiem. Jest zaznaczone odwrócona Danjin, więc nie mam pojęcia, z czym to się je, ale jest też pingnięcie, że powinna robić jakiś heal i bardzo dużo ona robi, jej model robi na placu boju, kiedy ona jest off-field. Więc albo będzie miała jakieś triggery, że ona się odpala i doskakuje i robi coś i widać ją, kiedy my gramy kimś innym na placu boju, albo jej outro jest bardzo sensowne, długie i rozbudowane, znaczy się wychodzimy, ona zostaje na placu boju, healuje, czy tam biega z tą kosą, ciacha i ciacha, ciacha, a my się napierdzielamy normalnie, ona nam wjeżdża przed nos ze swoimi atakami, jakieś takie cuśki, więc weźcie to z wielkim przymrużeniem oka, bo wiadomo, jest jak jest, niekoniecznie w tym ziarno większe prawdy musi być po prostu. Ktoś piszący po chińsku podpisuje się, że Wie coś więcej i rzuca takimi informacjami, więc ja z ogromnym sus rzucam to w waszym kierunku i przypominam, że w tym momencie trwają konkursy takie jak Chongtroller, Legenda Hydro Archona oraz Genshin Star Travel. W tym ostatnim możecie oczywiście głosować i kombinować troszeczkę więcej. No i mamy Doomcollab, to jest ten konkurs WW-owy, w którym WW-owe rzeczy się dzieją od bara rzecz jasna. Miauscóweczka jest z Randomixa, tako jako i wczoraj skończyłem robić daily, tako i dzisiaj wstałem, siadłem, robię i zaraz wychodzę, więc mam nadzieję, że ten odcinek pojawi się na czas, bo troszkę problemy ze zmontowaniem będę miał, bo z czasem dzisiaj jest padaka taka, ale nie wiem dlaczego wolałem się rozgadać na nagraniu. O, w miarę dłuższe nagranie powinno nam wyjść. Wolałem rozgadać się na nagraniu niż zabrać się wcześniej za montowanie, bo przeraża mnie montowanie dzisiaj, nie wiem, bo tak bardzo nieskładnie mówię. Więc jesteście awesome i to jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane. Jeśli ci się to podobało, to nie zapomnij dać łapki w górę, jeżeli wręcz przeciwnie, to nie pogardzę łapką w dół i życzę ci miłego dnia, dobrego dzwonka i świetnych pięciogwiazdkowych rolek i niech rowerek RNG wam sprzyja. I korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście awesome. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcy awesome. Lisi Twitchernauci, wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher awesome i Twitcher, dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Miłego, do następnego, Wizzu się odmeldowuje i hej! Mam nadzieję, że tam jakieś echa na mnie czekają, bo to by mi zaoszczędziło potem tych 2-3 minut farmienia się, żeby nic tutaj sensownego nie przyszło. Tak długo się klepali i nic nie zostawili, nic nie zostawili. Jestem zawiedziony ich decyzjami życiowymi oczywiście. A nie, nie zrobiłem sobie zielonego bez sensu. Może się przyda później.